Z okazji Świąt Bożego Narodzenia i nadchodzącego Nowego Roku
pragniemy złożyć serdeczne życzenia
Paniom Dyrektor,
Gronu pedagogicznemu,
pracownikom szkoły,
rodzicom i Wam, drodzy uczniowie!
By ten czas był pełen radości, spokoju i spędzony w gronie najbliższych.
By świąteczna aura jak najdłużej trwała.
By kolacja wigilijna wszystkim smakowała.
A wieczorem pod choinkę niechaj gwiazdka zrzuci prezentów skrzynkę.
Pełną wszelkich pyszności, szczęścia, zdrowia i miłości.
Bałwana z prawdziwego śniegu
i mniej życia w ciągłym biegu.
Szczęścia większego niż Pałac Kultury.
Niech w waszych sercach zagości ciepło, życzliwość
i wdzięczność za wspólnie spędzone chwile.
Na nowy rok życzymy Wam siły do realizacji marzeń, inspiracji do nauki i działania,
zdrowia oraz wielu powodów do uśmiechu każdego dnia.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku!